Naukowcy z całego świata podekscytowani są informacją o uruchomieniu największego na świecie radioteleskopu, który znajduje się w chińskiej prowincji Guizhou. Pracownicy tej instalacji już poszukują sygnałów z kosmosu, które mogłyby zostać wyemitowane przez obcą cywilizację. Prace nad radioteleskopem FAST, którego średnica wynosi pięćset metrów, trwały przez blisko pięć lat i pochłonęły sto osiemdziesiąt milionów dolarów. Konstrukcja składająca się z czterech tysięcy czterystu pięćdziesięciu trójkątnych paneli została zbudowana w naturalnej niecce. Aby mogła prawidłowo funkcjonować, w promieniu pięciu kilometrów potrzebna jest całkowita cisza radiowa. W związku z tym konieczne okazało się przesiedlenie ponad ośmiu tysięcy ludzi z ośmiu wiosek. Jest to bez wątpienia największa instalacja tego typu na świecie. Jej zasięg działania jest kilkukrotnie większy niż w przypadku radioteleskopów Arecibo. Obserwatorium to posiada średnicę trzystu pięciu metrów i było dotychczas największe. Chińska konstrukcja FAST podczas ostatnich testów miała zarejestrować sygnały radiowe, które wyemitował pulsar znajdujący się ponad tysiąc trzysta lat świetlnych od Ziemi. Radioteleskop pracuje już od niedzieli i poszukuje nie tylko sygnałów od obcych cywilizacji, ale także fal grawitacyjnych. Zajmie się również obserwacją pulsarów oraz pyłu kosmicznego.